Hej, hej kochani, z tej strony Karolina i witam Was dzisiaj ponownie u siebie na kanale z takim krótkim filmem. To będzie zapowiedź i TBR kolejnego maratonu. Jak pamiętacie, ja w tym roku stawiałam sobie za wyzwanie czytanie przez jakiś określony czas w miesiącu konkretnego gatunku literackiego, którego czytam mało albo wcale. I w tym miesiącu wracamy, w wakacje tego maratonu nie było. Tak się złożyło i potem jakoś tego czasu było coraz mniej, nie chciałam już nadrabiać, a poza tym no, ten wakacyjny czas też jakby nie sprzyja maratonom i wyzwaniom, więc sobie odpuściłam, ale od września jeszcze mamy kilka miesięcy w tym roku, żeby ruszyć. I kochani, ruszamy 15 września i potrwa ten maraton do końca września, a gatunkiem, który będziemy czytać, będzie ogromne wyzwanie dla mnie, literatura popularno-naukowa. Tak, ja, kochani, literatury popularno-naukowej nie czytam praktycznie wcale. Chyba jedyne takie książki z tego gatunku, które udało mi się przeczytać, to były pozycje w ramach Kosmicznego Lipca u Diany. Bardziej lubię książki niż ludzi. No ale mam trochę takich książek, szczególnie z serii Zrozum na swoich półkach i fajnie byłoby się zmotywować, żeby za nie chwycić, bo wiem, że jeśli nie taka akcja i taki maraton, to ja po prostu za te książki nie chwycę, bo nie oszukujmy się, wolę beletrystykę. Natomiast chcę dla swojego prywatnego wyzwania przeczytać chociaż dwie albo trzy pozycje. To będzie mój genialny sukces, ogromny w tym miesiącu, jeżeli mi się to uda. No i oczywiście gorąco zachęcam Was, żebyście dołączyli do mnie i w komentarzach pisali to, co polecacie lub to, co ewentualnie byście chcieli przeczytać. Pokażę Wam teraz książki z moich półek, które mam wyselekcjonowane i za które ewentualnie będę chciała sięgnąć, spośród których będę chciała wybierać, co oczywiście nie oznacza, że to będą jedyne pozycje, bo na swojej wirtualnej półeczce na Legimi mam tych pozycji około 80, tak średnio. No i być może jeszcze coś fajnego do końca miesiąca wpadnie i przykuje mój wzrok. Zaczynając oczywiście od serii Zrozum, której mam najwięcej, jeśli chodzi o ten gatunek, i pierwsza książkę, którą mam w ogóle na swoim TBR-ze, więc tym bardziej muszę ją przeczytać. Dawniej ludzie żyli w brudzie. To jest, kochani, książka o higienie, o tym, kiedy zaczęliśmy o siebie dbać, jak powstało mydło, kiedy w ogóle ludzie zaczęli się myć, no i o inne elementy higieny i codziennego dnia i tych czynności prozaicznych, które wykonujemy codziennie. Tutaj jest też napisane z tyłu, że jest też o paleolitycznych łowcach mamutów, czy oni byli czyściochami, czy też nie, o wychodkach, o tym, dlaczego zaczyna nam przeszkadzać zapach potu, o różnych takich ciekawostkach. Seria Zrozum jest bardzo nierówną serią według mnie, bo ma ciekawsze i gorsze. Ja na razie przeczytałam chyba dwie pozycje, na pewno Astro High, a drugiej sobie teraz nie przypomnę, ale też zbiera różne opinie i pewnie dlatego, że jest po prostu niesamowicie różnorodna. Także to będzie moja pierwsza propozycja i chyba taki numer jeden, nawet jeżeli mi się nie będzie podobał, to będę musiała go przeczytać. No chyba że zrobię DNF-a, ale mam nadzieję, że do tego <laughs> nie dojdzie, no bo mam na TBR-ze i dlaczego nie. Druga pozycja, również z tej samej serii Zrozum, wydawnictwa poznańskiego, jest książką poświęconą odżywianiu i wegetarianizmowi. Ja, kochani, nie jem mięsa od ładnych paru lat. Ja po prostu nie lubię mięsa, od dziecka tak naprawdę. To mięso było takim produktem, do którego mnie po prostu rodzice czy babcia zmuszali trochę, bo zdrowo, wiadomo. Według rodziców, którzy wychowywali swoje dzieci w latach 90., tak to niestety było postrzegane. Było zawsze zjedz mięsko, zostaw warzywa. No i podobny tytuł ma ta pozycja, o której chcę Wam tutaj powiedzieć, czyli Warzywa zjedz, mięso zostaw. Przeciwstawny tytuł odnośnie właśnie kuchni roślinnej i tego, jaki ma wpływ na nasze zdrowie, tego, dlaczego powinniśmy ograniczać przynajmniej spożycie mięsa i czy to mięso faktycznie jest takie zdrowe, skąd się wziął wegetarianizm, czy ludzie kiedyś faktycznie jedli tego mięsa więcej niż dzisiaj. Ja uwielbiam takie tematy, w ogóle odżywianiem i dietetyką i takimi tematami podobnymi zawsze się interesowałam, więc myślę, że ta pozycja mi trudności nie przysporzy. Trzecią pozycją z dziedziny, również tej samej serii, dziedziny, która mnie równie mocno interesuje, dziedziny poświęconej zdrowiu, a mianowicie jednej z dziedzin medycyny, to znaczy psychiatrii. Czarna owca medycyny. Ja, kochani, psychiatrią się bardzo interesuję, no, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy jest to tak ważny problem, depresja wśród dzieci, wśród młodzieży, wśród osób starszych, no, prowadzących czynne życie, tak, społeczne, ekonomiczne.
Jest to problem, wobec którego nie wolno przejść obojętnym i ja chciałabym poczytać trochę więcej na temat tego, jak ta psychiatria kiedyś wyglądała, dlaczego była czarną owcą medycyny i jak doszliśmy do tego poziomu, który mamy dzisiaj, bo jest zdecydowanie dużo wyższy. Natomiast wiemy wszyscy, jak w Polsce to funkcjonuje i jak wygląda. Jest bardzo dużo niestety rzeczy, które należy poprawić, ale to jest temat na inną dyskusję. Jest wiele różnych ciekawych publikacji z tego tematu, które mnie interesują, chociażby, no teraz sobie nie przypomnę tematów, ale to są tytułów dokładnych, ale to są reportaże z wydawnictwa Czarne i to już jest, słuchajcie, non-fiction bardziej, a pamiętamy, że non-fiction jest w troszkę innym miesiącu, więc może przyjdzie czas i na inne pozycje w tym temacie. Temat niesamowicie ważny i mam nadzieję, że uda mi się również po tą pozycję sięgnąć. Podobnie wydana pozycja również z wydawnictwa poznańskiego, ale już nie seria Zrozum. Co gryzie weterynarza. Ja, kochani, uwielbiam zwierzątka każdego rodzaju. Zawsze lubiłam, zawsze wszystkie zwierzęta do mnie lgnęły, ja do nich. Moja córka się śmieje, że łatwiej zawiązuję znajomości ze zwierzętami niż z ludźmi. To chyba jest prawda. Jakoś te zwierzaki wyczuwają chyba ode mnie tą miłość i do mnie przychodzą faktycznie. No i to jest podobno pozycja bardzo dobra. Poleca ją weterynarz tutaj z naszego rodzimego podwórka, czyli z Trójmiasta, którego bardzo cenię, weterynarz od zwierząt egzotycznych. I ja wierzę temu człowiekowi, to jest pan Przemek Łuczak. Napisał tutaj blerba na okładkę, a autorem tej pozycji jest pan Łukasz Łebek, weterynarz. Opisuje po prostu swoje zmagania z weterynarią, jak ciężki, jak trudny jest to zawód. A propos, łącząc poprzedni temat z tym, nie wiem, czy wiecie, że weterynarze to jest grupa zawodowa najbardziej obciążona właśnie depresją i myślami i próbami samobójczymi. Myślałam jednak, że lekarze ci ludzcy są bardziej obciążeni. Okazuje się, że nie, że to właśnie weterynarze są tą grupą najbardziej obciążoną tym psychicznym aspektem oddziaływania na życie pracy. Myślę, że to może być coś bardzo fajnego, bo jest to pozycja po prostu o różnych przypadkach, które temu weterynarzowi przyszło badać, leczyć, a chciał być też weterynarzem od zwierząt gospodarczych, bo weterynarz to nie jest tylko lekarz, który leczy psy i kotki oraz chomiczki i świnki morskie, tylko to są oczywiście również osoby, które leczą zwierzęta gospodarskie, które leczą zwierzęta, które obserwujemy w zoo. No i są to również osoby, te chyba najmniej kojarzone z weterynarią, które po prostu badają mięso do spożycia, czyli zwierzęta już zabite.
Bardzo szeroki temat, więc mam nadzieję, że ta pozycja mnie przyciągnie. Słyszałam o niej naprawdę bardzo dobre opinie. Teraz nieco inny temat, kochani. Tak się zastanawiałam, czy to w ogóle jest non-fiction, czy bardziej właśnie reportaż, ale jednak, czy bardziej właśnie literatura popularno-naukowa, ale jednak zdecydowałam się ją umieścić tutaj w TBR-ze. Trzecia Rzesza na haju, również wydawnictwo poznańskie, bo to jest pozycja, kochani, o po prostu narkotykach w III Rzeszy, rozprowadzanych i no, używanych przez żołnierzy walczących za III Rzeszę. Niesamowicie kontrowersyjny temat i myślę, że tutaj mamy nie tyle podejście historyczne i takie właśnie reporterskie, co bardziej naukowe, jeśli chodzi o właśnie oddziaływanie tych narkotyków i o to, dlaczego to był tak kontrowersyjny temat i co tam tak naprawdę się wydarzyło i skąd te narkotyki tak naprawdę i jaką rolę miały tam spełniać, bo na pewno, tak sobie przynajmniej to wyobrażam, w ogóle nie wiedząc nic o tej książce, na pewno ta ich funkcja miała być inna niż dzisiaj na przykład postrzegana przez osoby, które z tych narkotyków po prostu korzystają. Myślę, że temat bardzo interesujący. Chciałabym tą pozycję poznać. Kolejny temat, troszeczkę inny od poprzednich, ale nie mniej ciekawy, bo tak się złożyło, że ja mam prawie wszystkie książki z wydawnictwa poznańskiego. Dwie ostatnie nie będą, no dopiero teraz to zauważyłam. Życie na naszej planecie Davida Attenborough, no to jest pan, którego nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Pan, którego kojarzymy z filmów po prostu przyrodniczych, z przepięknym głosem Krystyny Czubówny. No nawet tutaj na okładce jest właśnie polecajka pani Krystyny Czubówny, że tę książkę powinien przeczytać każdy. Przepiękne zdjęcia. Po prostu o niesamowitych podróżach i odkryciach przepięknej naszej planety, na której przyszło nam żyć. Moja historia, wasza przyszłość. Myślę, że to może być bardzo ciekawe, ekologiczne spojrzenie na to, jak my ludzie wpływamy na losy naszej planety, jak ją zmieniamy, jak ją przekształcamy. I wszyscy wiemy, że niekoniecznie w dobry sposób niestety. Jestem ciekawa, jak David Attenborough podejdzie tutaj do tego tematu i czy wskaże jakieś konkretne rozwiązania, po prostu jak bardziej dbać o tą planetę i jak nie przyczyniać się dalej do jej degradacji. Mnie tematy ekologii bardzo interesują.
Jest to w dużej mierze związane z moją pracą zawodową i z moim kierunkiem studiów, który skończyłam, więc stąd też dwie kolejne pozycje. Pozycja o smogu, który jest ogromnym problemem Polski, ale nie tylko, szczególnie dużych miast, szczególnie miast, które położone są w kotlinach, w jakichś specyficznych zagłębieniach. I ze względu na swoje położenie geograficzne właśnie ten smog u nich występuje w dużej mierze, w przeciwieństwie na przykład do tego, jak mają miasta nadmorskie, które tego smogu aż tak dużo właśnie ze względu na swoje położenie nie mają. Natomiast jestem ciekawa, jak autor tutaj podejdzie do tematu, bo temat jest już dość szeroko omawiany i w mediach, i tak naprawdę przez różne grupy społeczne. Dlaczego w Polsce nie da się oddychać? Diesle, kopciuchy, kominy. Taki jest podtytuł tej pozycji. Nie wiem o niej nic. To jest pozycja, którą ja dostałam w ramach tej biblioteczki net, którą kiedyś subskrybowałam, a z subskrypcji, której już zrezygnowałam jakiś czas temu. Ona jest bardzo fajnie wydana, bo ma, słuchajcie, takie czarne, czarne końce stron. Prawdziwa, zrozumiała, szokująca. Zobaczymy, czy faktycznie uda mi się sięgnąć po tą pozycję i czy mnie czymś zdziwi. I podobną pozycją, w podobnym temacie i również, którą nabyłam za pomocą właśnie tej subskrypcji, jest Wściekła Pogoda Friederike Otto i to jest pani, która po prostu porusza tematykę zmian klimatu i tego, czy my te zmiany ignorujemy, czy jakoś im przeciwdziałamy i adaptujemy się do nich, czy podejmujemy jakieś działania, które im po prostu przeciwdziałają, czy też nie i jak te zmiany mogą na nasze życie wpływać. Jestem ciekawa, co ta pozycja tak naprawdę nam wskaże. I ostatnia pozycja, która pojawiła się tutaj nieco tak na doczepkę, brzydko mówiąc, ale być może po nią sięgnę, dlatego że jest bardzo króciutka i wzięłam ją kiedyś w Biedronce, słuchajcie, bo leżała sobie na półeczce na wyprzedaży po prostu, bo Biedronka ma często kiermasze książek i była za 9,99, wydawnictwo Bellona, więc wzięłam, bo stwierdziłam, że może się przydać kiedyś do szkoły moim dzieciom. Po prostu Hawking, genialne idee w prostych słowach. I to są, kochani, proste pytania, które są wyjaśnione w bardzo taki przyjemny i przystępny sposób. Są łatwe rysuneczki. Pytania oczywiście dotyczą wybuchu, wielkiego wybuchu, powstania świata, kosmosu, tych wszystkich tematów, którymi Hawking się zajmował i z którymi nam się kojarzy.
I co mi się podoba w konstrukcji tej książki, to po każdym rozdziale jest mały quiz, w którym są pytania i odpowiadają na... Można sobie odpowiedzieć, czy te treści z tego rozdziału się przyswoiło. Więc to wydaje się ciekawe. I ostatni rozdział mnie bardzo zaintrygował, bo z tym mi się Hawking nie kojarzy. Ciekawa jestem, czy Wam się kojarzy. A mianowicie temat dotyczy istnienia Boga. Już Wam zaraz dokładnie przeczytam. Kosmici, Bóg i świat. Czy Bóg naprawdę istnieje? Czy jest dla Niego w ogóle miejsce w naukowym rozumieniu powstawania i istnienia wszechświata? Czy istnieje życie pozaziemskie i co wielki wybuch oznacza dla Stwórcy? Teoretycznie powinno się to wiązać, natomiast ja być może jestem na tyle niewyedukowana w kwestiach fizycznych i w kwestiach powstania kosmosu, astrofizyki, że po prostu mi się to nie skojarzyło w pierwszym momencie i to też przyciągnęło mój wzrok. Wydawnictwo Bellona. Więc mam nadzieję, że to może być równie ciekawa pozycja. I tak by się przedstawiał, kochani, mój króciutki TBR. Tak jak mówię, mam jeszcze kilka pozycji w e-booku, tak gdzieś tam w głowie mi krążą. Sama jestem ciekawa, po co tak de facto chwycę i czy cokolwiek uda mi się przeczytać. Trochę byłoby wstyd, gdyby się nie udało, prawda? Ale to będzie taka motywacja, jeśli ten film się pojawi na kanale, żebym chociaż jedną, dwie książki przeczytała, bo inaczej będzie wstyd. I przed Wami po prostu będzie mi głupio najzwyczajniej w świecie, więc motywujcie mnie. Mam nadzieję, że przynajmniej część z Was się do mnie przyłączy. Piszcie oczywiście w komentarzach, jeżeli macie jakąś fenomenalną pozycję popularną naukową, którą powinnam przeczytać, która jest, wiecie, taka lekka, przystępna, żeby mnie szczególnie nie znużyła, nie zmęczyła, bo to jest chyba ten aspekt, którego się boimy najbardziej, sięgając po ten typ literatury. No i do zobaczenia, kochani, w kolejnych filmach. Pa, pa.